Chcielibyśmy szanownemu Państwu zaprezentować poszczególne etapy rozwoju istoty szkolnej. Oto etap pierwszy, mało istotny, embrion intelektualny. Do jego podstawowych czynności życiowych należy pochłanianie pokarmu i usuwanie go w nieco zmienionej postaci. O Szymborskiej, Miłoszu i równaniu z dwiema niewiadomymi nic nie wie i być może dlatego demonstruje niczym niezmąconą radość życia. Etap kolejny to tak zwana stubia przedszkolna. Nadal je przy pomocy łyżki i mamy, lecz zaczyna gardzić pieluchą, wykazuje ogromną ciekawość świata, czasem trudną do opanowania lub groźną dla otoczenia. Etap trzeci to pierwotniak szkolny. Do szkoły chodzi chętnie, na początku, w miarę upływu czasu i zgłębiania tajników mnożenia, zwłaszcza jedynek i kilogramów dźwiganych w tornistrze, zaczyna rozumieć powagę swojej sytuacji. Etap kolejny to kameleon szkolny. Osobnik przystosowany do wszelkich wymagań edukacyjnych. Wie, czego nie wie, nie wie, co powinien wiedzieć. Wie jednak, czego chce i co lubi. Etap piąty. Stary wyżeracz szkolny. Zaprawiony w bojach dydaktyczno-wychowawczych. Wie o szkole więcej, niż można sobie wyobrazić. Poradzi sobie w każdej sytuacji. Wie, że niektórym nie podskoczy i że lepiej się nie wychylać. Średniak, stoik, czasami hedonista. Etap szósty. Abiturient. Maturzysta. Wie, że zdać musi, bo jeśli nie, to upomni się o niego armia. Nauczył się szkolnej dyplomacji już dawno. Sprawia wrażenie, że umie. Dziękujemy za uwagę.